Siemanko, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z Farming Simulatora dwa tysiące trzynaście. A w dzisiejszym odcinku zajmę się sprzedawaniem kiszonki w biogazowni, gdyż właśnie ta czynność zajęła czwarte miejsce w robionej jakiś czas temu ankiecie. No i jest to już właśnie czwarty odcinek, na podstawie którego... Jest już czwarty odcinek, który robię właśnie na podstawie ankiety. Zostały jeszcze dwa, piąty i szósty. Piąty będzie zbiór buraka, a szósty nawożenie pola za pomocą rozrzutnika. Ok. Od razu za pamięci troszeczkę zwiększę skalę czasu, gdyż pamiętam ostatnim razem, jak miałem skalę czasu na rzeczywisty, to yy, ta kiszonka nie zdążyła się tak jakby zostać przerobiona przez tę maszynę i no po prostu nie zdążyła zostać przerobiona, musiałem czekać, aż się przerobi. Okej, ale jak zwykle to by, jak to było w piątek, ukazały się nowe maszyny oraz marki na oficjalnej stronie Farming Simulatora. I na końcu tego filmiku również jest bonus. I co ja mogę powiedzieć na temat tych maszyn, które się pojawiły? No powiem wam, nie, póki co jestem zły w jednej sprawie, nie, w dwóch sprawach jestem zły. Pierwsza to, że no raczej jednak nie będzie nowych Ursusów, znaczy nie będzie więcej Ursusów, bo są tylko cztery maszyny Ursusa, szkoda, trochę mało. No i to jest jedna rzecz, na którą jestem zły, a na drugą to oni tak szumnie tak gadali, że to będzie ponad czterdzieści marek maszyn. No tak, będzie ponad czterdzieści, lecz tutaj już, nie wiem, chyba z pięć marek przynajmniej to są takie, że jest tylko jedna maszyna danej marki i dziękuję, do widzenia. Słabo, ja myślałem, że każdej marki to będą chociaż dwie maszyny, a tutaj naprawdę jest parę maszyn danej marki. I są takie marki, w której będzie tylko jedna maszyna, no to trochę do dupy. I co tam się pojawiło nowego? No właśnie, pojawiła się marka Stoll i dzięki temu mogliśmy się dowiedzieć, że w Farmingu piętnaście będzie pierwszy raz w historii możliwość odczepiania tura od ciągniku, od ciągnika. To było dostępne póki co tylko w modach, tylko w modach właśnie można było odczepić tur, w oryginalnych maszynach nie, a teraz w końcu będzie można. W końcu.
No i co tam jeszcze ciekawego powiedzieć o tych nowych maszynach? No w sumie, no nic więcej się dowiecie, jak obejrzycie bonus, niż teraz mógłbym wam gadać, lub jeżeli sami sobie wbijecie i zobaczycie, yy, co to za maszyny zostały dodane. Szkoda tylko, że nie ma ani jednego nowego screena, wciąż żadnych nowych screenów nie udostępnili. Te pierwsze to chyba w lipcu zostały udostępnione, czyli bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. I przydałby się jakieś nowe w końcu. Czy nawet trailer jakiś też by się przydał w sumie nowy, by troszeczkę osłodzić te oczekiwanie na Farminga piętnastkę. Okej, ale może żeby nie przynudzać, to zobaczę, co tam napisaliście w tematach pod poprzednim odcinkiem z Farminga i czekajcie, tutaj jest bardzo, był przynajmniej bardzo długi temat jeden, pamiętam. Czekajcie, zaraz go znajdę. Czekajcie, go przeczytam chwilę. Jest od Polski Barcelonista. Czy chciałbyś, aby w Farming Simulatorze piętnaście było takie coś, że przykładowo by mieć krowy, musielibyśmy kupić pastwisko i móc je upgrade'ować. Tak samo z kurami kupujemy malutki kurnik i możemy to tak ulepszyć, by była wielka farma. Taka możliwość byłaby miodzio. No i w sumie przyznam ci rację, taka możliwość byłaby miodzio, naprawdę. Ja bardzo, bardzo, bardzo dawno temu, kiedy jeszcze żadnych informacji nie było o Farmingu piętnaście, kiedy jeszcze nawet nie zapowiedzieli tej gry, to ja już sobie snułem, co to by mogło być właśnie w następnej części Farminga i właśnie mówiłem coś tego typu o kupowaniu budynków lub ich ulepszaniu. Właśnie to, o czym ty piszesz, czyli właśnie stop, żeby mieć krowy, to najpierw trzeba byłoby kupić właśnie te im pastwisko, te postawić im te chlew, te wiatę, bo tam chlewa to taki niezbyt specyficzny jest. To jest taka bardziej wiata wręcz. No i właśnie coś tego typu, że im większa wiata, tym możesz mieć więcej krów. Ojeju. O tym właśnie mówiłem, to się nie chce sprzedawać tak szybko. Bo się zapełnia. No i właśnie tak samo z kurami lub owcami, że na, na początku kupujesz mały kurnik, poraz, później coraz większy, który by właśnie dzięki temu mógłbyś mieć większą ilość kur. No i nie wiem w sumie, co by to jeszcze mogło dawać. No Aspekty wizualne też są ważne, że jeżeli na przykład kupisz mały kurniczek, później coraz większy, średni, większy i największy, to wiadomo, zawsze to jest taki... Mimo iż ci to zbyt dużo nie daje, to fajnie jest rozwijać bądź co bądź coś. Bo to dodatkowo wydłuża czas gry. Mówię, nie wiem jakie, jakie by to miało mieć specjalne funkcje, oprócz tego, że będziesz mógł mieć więcej krów. No bo nie wiem, jakie to jeszcze inne funkcje mogłoby mieć. Piszcie w sumie w komentarzach, ale na pewno by to urozmaiciło grę i zrobiło ją troszeczkę bardziej rozbudowaną. Okej, ale teraz poszukajmy następnego tematu. Czekajcie, gdzie ten następny temat? Tutaj jest parę tematów od Ochodzio Rolnikowo. Pierwszy temat to, czy jedziesz na Agro Show w Bednarach za tydzień? Yy, nie, nie jadę, gdyż to jest o, za daleko ode mnie, więc chciałbym być, bo to jak patrzyłem na YouTubie kiedyś tam takie filmiki z tego Agro Show, to to są dość fajne takie pokazy, czy tam targi. Lecz niestety to jest troszeczkę za daleko ode mnie, więc niestety nie będę. Jakbym był, to bym może coś nagrał, ale nie, nie będę. Okej, następny temat od tego samego autora. Jak myślisz, czy Giant Software zdąży przed premierą udostępnić demo i czy z takimi planami nie, z takimi planami się nie spóźnią? Yy, powiem wam, że oni jakby się spieli, to zdążyć by zdążyli, gdyż demo to bądź co bądź finalna wersja nie jest. W demie oni udostępnią co? No, małą liczbę pól, małą liczbę maszyn i w ogóle rzeczy, jakie będzie można robić, więc zdążyć to moim zdaniem oni powinni. Nawet jeżeli ta gra by nie była jakoś tak super dopracowana, to wiadomo, to jest tylko demo. Między demem a... De- demo to jest właśnie tylko wersja demonstracyjna i ona zwykle nie, nie ma fin- nie ma finalnego wyglądu, tak jak y, będzie wyglądać gra, więc powinni wydać właśnie moim zdaniem demo przed premierą, wtedy każdy jeszcze zobaczy, czy mu ta gra pójdzie, czy mu się spodoba. Jeszcze zdąży zamówić preorder na jakiejś stronie, jakby sobie chciał i tak dalej. Dobra. I kolejny temat od tego samego autora, bo on napisał parę.
Czy w L S piętnaście powinni dodać więcej Ursusów i dodać Zetory, bo na Deutz-Fahrach znudziło mi się grać i nie wierzę, że nie ma info żadnych, że nie ma żadnych informacji o Deutz-Fahrach, czy myślisz, że wywalili je, wywalili je z gry? No, na pewno ich nie wywalili z gry, to jest pewne. Nie ma żadnych informacji poza tymi, że mówili, że taka marka będzie i to też jest wiadome. Lecz oni właśnie co piątek dodają przecież na tej stronie nowe maszyny i na pewno Deutz-Fahry też się pojawią za jakiś czas. Na pewno ich nie wywalili z gry na dobre, tego to praktycznie jestem ci w stanie zagwarantować, bo w to nie wierzę. To jest niemożliwe. A co do Ursusów i Zetorów, no co za pytanie. No oczywiście, że bym chciał. Na pewno każdy z was by chciał, żeby było więcej Ursusów i w ogóle, żeby się pojawiły Zetory. Zetory albo nawet M T Z-y właśnie, czy Belarusy, no takie bardziej ciągniki, które są najbardziej spotykane i popularne w Polsce, czyli właśnie te Zetory, yy, Ursusy i M T Z-y, czy Belarusy. To właśnie to powinno się znaleźć w Farmingu piętnaście, a niestety póki co wiadomo, że będą to tylko Ursusy i to bardzo mało, niestety, szkoda. Oczywiście chciałbym, żeby było więcej Ursusów, no ale co zrobisz? Ja w, w Giant Software nie pracuję, ale jakbym pracował, słuchajcie, jako... Jakby mnie zatrudnili jakiego, jako testera i fachowca, no to od farminga, to powiem wam, ja bym im wytknął parę błędów i by wtedy troszeczkę inaczej wyglądał farming piętnaście. Czekajcie, bo ja to jakiś czas temu posadziłem buraki, a nie, dobra. Myślałem, że już mi zgniją, ale one nawet jeszcze nie urosły. Dobra, szukamy następnego tematu, ale jeszcze jakiś jest, nawet nie pamiętam ile ich było. Temat od X Michał, czy chciałbyś w farmingu piętnaście, aby hodowla krów była bardziej urozmaicona? A mam na myśli ubijanie krów i sprzedawanie mięsa. Oczywiście, że chciałbym, żeby była bardziej urozmaicona, bo podejrzewam niestety, że zbytnio to się aż tak nie zmieni w farmingu piętnaście, że w trzynastce, nie inaczej, różnica między jedenastką a trzynastką pod względem hodowli krów była no troszeczkę znacząca, no bo doszło te ich karmienie, te robienie innej kompletnie paszy i w ogóle ścielenie słomy. Podejrzewam, że w piętnastce niestety nic nowego nie wymyślą, ale to byłoby w sumie ciekawe, te ich ubijanie. Chociaż powiem ci, że ja bym wolał od ubijania krów, krowy to są tutaj głównie na mleko w tym farmingu by były. Bardziej od ubijania krów ja bym wolał na przykład ubijanie świń, żeby dodali hodowlę świni, żeby je się zawoziło do ubojni i za to się dostawało pieniądze. No, lecz niestety chcieć a móc.
Bo jak w sumie oni by mogli, no jedynie w ten sposób by chyba mogli te hodowle krów urozmaicić lub tak jak było w poprzednim pytaniu, że ulepszać tę ich zagrodę, no tę wiatę, ten ich chlew, ulepszać pastwisko i coś w tym stylu. No ale nie wiadomo, jak to będzie. Dobra, został jeszcze jakiś temat? Czy to już może wszystko? A nie, jeszcze chyba tylko jeden temat. Nie, w sumie czekajcie chwilę, zobaczę tylko. Nie, ostatni temat od Grzybek siedem osiem siedem, ale zaraz tu wjadę. Od Grzybek siedem osiem siedem. Jak myślisz, czy będzie edycja kole-, kolekcjonerska do Farming Simulator piętnaście i jeśli tak, to co w niej może być? Yy, będzie kolekcjonerka do Farming Simulatora piętnaście. W sumie nawet nigdy o tym nie mówiłem, słuchajcie. Może to dlatego, że nie jest dostępna jeszcze w żadnym polskim sklepie, jedynie na niemieckiej stronie Amazona. Tam jest edycja kolekcjonerska i tylko wiecie, ta strona jest cała po niemiecku, więc z tłumaczeniem tego też jest trochę ciężko, ale w opisie do filmiku znajdziecie link, jeżeli chcecie, jeżeli ktoś z was zna na tyle niemiecki lub sobie przetłumaczy w tłumaczu, do oferty kolekcjonerki właśnie Farminga piętnaście w sklepie Amazon, lecz pewnie w jakimś polskim sklepie też się to pojawi, na przykład na C D P kropka P L, ale dopiero w przyszłości. I w opisie do filmiku oprócz linku macie również przetłumaczoną na polski, tak wiecie, przez tłumacz, e, zawartość kolekcjonerki. Zdjęcia niestety żadnego nie ma, więc tylko jed-, zawartość będzie napisana, a zdjęcia nie ma żadnego, niestety. Ale kolekcjonerka będzie. Pamiętam, że chyba już kiedyś sobie to czytałem, lecz już teraz zbytnio nie pamiętam, co tam było, lecz niestety trochę słaba jest. Raczej nie kupię tej kolekcjonerki, nie opłaca się zbytnio. A wy jak już sobie chcecie. No, to koniec tematów na dzisiejszy odcinek. A właśnie to była licytacja pola piętnaście, lecz a pole piętnaście to jest o te tutaj. Dla polu-, dla porównania jestem teraz tutaj, tu jest biogazownia, tu jest farma, a tu jest te pole numer piętnaście. No kiedyś chciałem je kupić, ale jakoś mi się chyba nie opłaca jednak. I tak dużo strasznie zarobię na tej kiszonce, już mam pięćset pięć tysięcy dolarów, a jeszcze nie sprzedałem jej całej. Podejrzewam, że całej w odcinku też nie, nie, nie sprzedam, bo to troszeczkę żmudne by było. A jeszcze odcinek przedłuży bonus właśnie, który jest na końcu.
Właśnie w Farmingu piętnaście ta biogazownia, no w sumie ona wyglądać będzie chyba tak samo. Lecz wiem, że zamiast tego zielonego koloru na tych pojemnikach będzie kolor czarny i nie będzie się to teraz nazywać Lisgas, bo jak zobaczycie zresztą zaraz podjadę. Czekajcie, żeby nie było, że kłamię. O, to się właśnie nazywa Lisgas. Ta biogazownia to jest właśnie twórca tej biogazowni, tak jakby. Lisgas, a w Farmingu piętnaście, jak można było zobaczyć na gameplayu z Gamescomu, to ta biogazownia będzie pod marką Fliegl, więc się trochę zmieni. I też nie będzie właśnie takiego o tego sypu na, na kiszonkę, tylko będą troszeczkę inne, takie dwa duże pojemniki. No, jeżeli ktoś oglądał z was gameplaye z Gamescomu, to no zachęcam was do obejrzenia tych gameplay z Gamescomu, ich jest dużo, po prostu wpiszcie sobie na YouTube Farming Simulator piętnaście, a nie, w sumie nie Farming Simulator, bo to wpiszcie sobie Landwirtschaft Simulator piętnaście, bo to Niemcy głównie wstawiali, w te, wstawiali te gameplaye, więc w sumie spróbujcie i tak, i tak, bo to też są. No wpiszcie sobie właśnie ten Landwirtschaft Simulator, czy na Farming Simulator dwa tysiące piętnaście Gamescom. I tam będzie mnóstwo filmików. Niestety mówię, no takie, że stoi koleś obok z kamerą i nagrywa to, co leci w telewizorze, znaczy na monitorze. No ale zawsze coś. Ja dzięki tym gameplayom się sporo dowiedziałem, na przykład o tej biogazowni. Bo na screenach ani w żadnych oficjalnych informacjach o tym nie było. Dobra, okej, ale to już chyba was troszeczkę zanudziłoby te dalsze wywalanie kiszonki, gdyż tematy od was się skończyły. W następnym odcinku zajmę się zbiorem buraka. Również piszcie tematy jakieś ciekawe. Mam nadzieję, że będą ciekawe. Znaczy teraz też były ciekawe, ale mogą być jeszcze ciekawsze. Tak więc dzięki za oglądanie, lecz jeszcze się nie żegnam, bo przyszedł czas na bonus.
Okej, no to jedziemy. Amazona nie ma nic nowego, Arcusina również nie ma nic nowego, jednak jeżeli nie ma Coming Soon, to już więcej maszyn danej marki nie będzie. Szkoda, bo to znaczy, że nie będzie już więcej nowych Ursusów. Szkoda. No ale jedziemy po kolei. Bergmann, yy, została dodana właśnie ta przyczepa samozbierająca. Brantner nic nowego, Case nic nowego, Fliegl nic nowego. Yy, kompletnie nowa marka w C Power Tech i to jest te, takie narzędzie, ono chyba służy do y, pozbywania się pniaków drzew, które są w ziemi, jeżeli już zetniemy drzewo. Zresztą sobie wpiszecie w Google, to się dowiecie więcej o tej maszynie. Oczywiście link do tej strony jest jak zwykle w opisie. Grimme nie ma nic nowego. Horsch został dodany. Znaczy ta marka już była w poprzednich farmingach, ale jeszcze maszyn tej marki nie było pokazanych. Tutaj jest właśnie dwa kultywatory. Tutaj mamy kompletnie nowy siewnik. Ten jest do zboża, a ten tutaj siewnik był w Titanium chyba. I on jest do, no, do kukurydzy i buraków. No i tutaj przyczepa przesypowa. Dalej Harleyman. Ta marka już była w trzynastce i był jeden tylko ciągnik tej marki. A teraz mamy taki właśnie o, ciekawy ciągniczek, zupełnie nowy, a coming soon, no to ciekawe jeszcze co tutaj będzie. Jens nie ma nic nowego, Köckerling nic nowego, Krampe do, została dodana właśnie ta Big Body dziewięćset. Widać, że jest o wiele większa pojemnościowo niż ta tutaj. No ciekawe w sumie ile to będzie ton. Agroliner został dodany, znaczy ta marka już była, ale została dodana na stronie. Tutaj mamy tą przyczepę, chyba ta jest akurat taka sama jaka była w trzynastce, a ta jest zupełnie nowa. Ok, dalej, Krone w końcu też pokazali co będzie i niestety nie za dużo. Ten sieczkarnia i osprzęt do sieczkarni taki sam chyba jak w Titanium oraz ten zgrabiarkę, przepraszam, zgrabiarkę do trawy również chyba była w Titanium. Kuhn nie zostało dodane nic nowego, Liebherr również nic nowego, Linder pokazali i jest to ten sam ciągniczek, który był w trzynastce, szkoda, że tylko jedna maszyna tej marki. Marshall nic nowego. New Holland został dodany model T cztery kropka siedemdziesiąt pięć. On jest chyba, do niego będzie można tura podczepić, gdyż tutaj widać, że będzie to możliwe.
Pottinger zostało dodane ta tutaj kosiarka i tutaj przetrząsacz i jeszcze zgrabiarka. Ten przetrząsacz i zgrabiarka to chyba były, znaczy ta zgrabiarka na pewno była w trzynastce, przetrząsacz nie jestem w sumie pewien, możliwe, że chyba był ten. Tak, chyba był, ale ta kosiarka jest chyba nowa. Dobra, Ponsse nic nowego, Sejm nic nowego, o tutaj ta jedna z tych kompletnie nowych marek, czyli Sampo. Wszyscy, wszyscy się mogli zastanawiać, co to będzie i już wiadomo, że będzie to kombajn. No tylko jeden kombajn i header do niego. Header jest mały, więc to pewnie będzie jeden z tych początkowych, tych tańszych kombajnów, no ale się jeszcze zobaczy. Strautmann, Stroitman została dodana ta przyczepa, chyba, bo jej nie było w, w zeszłotygodniowej aktualizacji. Kompletnie nowa marka Stoll. I tutaj będzie nowość, chyba w serii nowość, że tury będzie można odczepiać i przyczepiać. Wcześniej to było możliwe tylko w modach, w oryginalnych maszynach nie, nie szło odczepić tura, a teraz będzie można. Mam tu dwa do wyboru, jeden do New Hollanda, a drugi, no nie wiem, do jakiegoś innego czynnika. No i tutaj osprzęt do tura, yy, widły do bel, to chyba też jakieś do bel, to jakiś do palet, chwytak do bel, widły do gnoju, tutaj chyba jest końcówka na drewno, żeby chwytać, no i tutaj już reszta standardowy osprzęt. Nic takiego super odkrywczego i nowego z wyjątkiem tego. Dobra, Suer nic nowego. Ten Teuringer Agrar też nic nowego. Ursus, no szkoda, płacze, ubolewam, ale nic nowego. Vanderset nic nowego i Vogel and Not został dodany pług dwunastoskibowy, sobie liczyłem. To będzie, czyli to będzie największy pług w historii serii, gdyż w trzynastce największy miał dziewięć skib, a tutaj jest aż dwanaście. No, ciekawie, na pewno najlepszym do niego, do jego ciągania będzie albo właśnie Case Quadtrac, albo New Holland T dziewięć. Ok, ale w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za oglądanie, cześć.